Czujesz się, jakby cię przejechał walec drogowy i chciałabyś się jakoś odbudować, ale kompletnie nie wiesz, od czego zacząć. Mam dla Ciebie wskazówki, jakie objawy mogą dawać niedobory 10 najważniejszych składników odżywczych. Jeśli brakuje Ci magnezu, możesz mieć bolesne skurcze mięśni, mniejszą siłę mięśniową i problemy ze snem. Niedobór witaminy D będzie się objawiał obniżonym nastrojem, bólem pleców oraz tym, że często łapiesz infekcje. Potas obniża puls i ciśnienie krwi. Jeśli masz go za mało, Twoje tętno oraz ciśnienie będą podwyższone. Witamina B12 jest kluczowa przy produkcji czerwonych krwinek i utrzymaniu energii organizmu na wysokim poziomie. Kwasy omega-3 składają się z dwóch ważnych komponentów. DHA, bardzo ważny dla mózgu i funkcji poznawczych, oraz GPA, który likwiduje stany zapalne w całym organizmie. Ich brak objawia się mgłą mózgową i stanami zapalnymi o niskim nasileniu. Niedobór cynku powoduje m.in. obniżenie poziomu testosteronu. Możesz mieć problemy z poczuciem smaku i zapachu, a także skłonność do trądziku. Jod jest niezbędny do prawidłowej pracy tarczycy i utrzymania właściwego poziomu estrogenu. Przy jego niedoborach możesz zacząć przybierać na wadze przy zachowaniu tej samej diety. O niedoborach witaminy A przekonasz się, jak zaczniesz mieć trudności z widzeniem po zmroku. Witamina K2 pomaga utrzymać wapń we właściwym miejscu, czyli w zębach i kościach. Jej niedobór będzie się objawiał w zwapnieniu stawów i tętnic, a także osteoporozie. Niedobór selenu to kłopoty z niedoczynnością tarczycy. Zapisz sobie tę rolkę i sprawdź, od czego zacząć powrót do pełnej formy.